Dzisiaj bardzo fajny, bardzo ciekawy odcinek. Ciekawy, myślę, zarówno dla Was, jak i dla Waszych zwierzaków, ponieważ dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, co warto kupić z zabawek dla świnek, co się nie sprawdzi, co się sprawdzi. Przyznam, że zgromadziłam tutaj całą stertę rzeczy, które się sprawdzą oczywiście. Rynek w tym momencie jest absolutnie przesycony różnymi bajerami dla zwierzaków. Przyznam, że bardzo wiele z nich jest trafionych. Natomiast myślę, że nie wszystko, nie wszystko jest sens kupować, nie, nie nad wszystkim jest się sens zastanowić. Natomiast tak jak mówię, ja przetestowałam część i właśnie chciałam Wam zaprezentować wszystkie te, które moim zdaniem sprawdzają się rewelacyjnie i które świnki bardzo lubią. Pierwsza podstawowa rzecz, która przychodzi nam do głowy jako zabawka dla świnki morskiej, piłeczka zwana snackballem, taka kula smakula, czy jak tam kto chce nazywać. Czy świnki się nią bawią, czy ją lubią? Owszem, moje świnki bardzo chętnie się nią bawią. Jaka jest zasada? Jak widzicie, zasada jest taka, że kula musi być wypełniona czymś, co świnki lubią i co chętnie wcinają. Moja jest wypełniona płatkami grochu, bardzo fajna rzecz, bardzo wygodna i świnki naprawdę ją uwielbiają i lubią się też tym bawić. Świnki tutaj mają już zajęcie, więc ja przejdę do kolejnej rzeczy, która według mnie jest bardzo podobna do właśnie snackballa. Jest to snack roll. Zasada podobna, wypełniamy jakimś smakołykiem, może to być ulubiony granulat, może, mogą to być suszone warzywka. Świeżych warzywek nie polecam. Dlaczego? Ponieważ mogą po prostu oblepić ten snack roll w środku. Dosyć ciężko jest go domyć, także dużo lepiej sprawdzają się jakieś suche smakołyki, suszone owoce, czy tam właśnie płatki grochu, tak jak w przypadku tutaj kulki, którą się właśnie świnki bawią. Również bardzo chętnie toczą, sobie to biegają za tym. W zależności ile smakołyków wrzucicie do środka, tak długo będą się tym bawić. Tak jak kulką, chociaż przyznam, że jeżeli chodzi o zabawę kulą, przytrafiło mi się nie raz, nie dwa, że świnki, nawet gdy była już pusta, bardzo chętnie ją między sobą toczyły. Kolejna bardzo ciekawa rzecz, jak już jesteśmy przy temacie kul, kula z siana. Taka kula z siana są w różnej wielkości dostępne, również bardzo chętnie używana przez świnki. Lubią się nią bawić, lubią ją toczyć i oczywiście co lubią najbardziej świnki? Jeść, więc lubią i mogą ją bezpiecznie zjeść. Fantastyczna sprawa, na pewno Wam się przyda, na pewno zostanie zużyta. Kolejna zabawka z serii tych dla ćwiczenia inteligencji zwierzaka, taki oto snack board. Na czym polega cała zabawa? Świnka powinna podnosić przykrywki i wyciągać ze środka smakołyki. Ja schowałam smakołyki w środku i w kilku tam innych miejscach. No to zobaczmy, co świnki z tym zrobią. Ja tutaj oddaję zabawkę świnkom i przechodzę do kolejnych rzeczy.
Może zabiorę im kulkę, żeby skupiły się na drugiej zabawce. Kolejna rzecz z serii e, Fantastyczne zabawki. E, Taka oto sizalowa marchewka, sizalowe warzywa, dostępne w różnych wersjach. Zasada jest podobna jak w przypadku kuli z siana. Świnki toczą ją, ganiają, biegają między sobą, wyrwając sobie marchew. Jest to fantastyczna zabawa. Poniekąd skłania świnki do ruchu. Nie jest to może najlepsza ze wszystkich, jeżeli chodzi o te interaktywne zabawy, natomiast świnki chętnie korzystają. Na pewno nie zostanie im to na długo i na pewno zostanie zużyta. Kolejna seria zabawek, powiedzmy, możemy je tak analizować. To seria, którą możemy nazwać śmiało tunele. Różne tunele wiklinowe, materiałowe, futrzaste, bardziej miękkie, możli- z możliwością prania, ale możliwością zjedzenia, półtunele, możliwości co niemiara. Powiem jednoznacznie, świnki to wszystko kochają, świnki uwielbiają wskakiwać na taki tunel, przebiegać przez ten tunel lub po prostu się z nim, w nim zdrzemnąć. Bardzo to lubią, naprawdę. Niemniej jest to zabawka, którą nacieszą się przez jakiś czas, natomiast akurat te wiklinowe są bardzo trwałe. Świnki zaczynają to oczywiście podgryzać, nie jest to dla nich szkodliwe, jest to bezpieczne, jak najbardziej mogą się tym bawić. Kolejna zabawka, swego rodzaju nowość na rynku, taka rolka, rolka do gryzienia, rolka ma dzwoneczek. Fajna zabawka, świnki lubią, chętnie korzystają, obgryzają korę oczywiście z tejże zabawki. Oczywiście zabawka, która jest się w stanie całkowicie zużyć, ponieważ świnki to po prostu zwyczajnie zgryzą. I o to właśnie chodzi, zgryzają ząbki, zdrowe, fajne i bezpieczne. Kolejna rzecz, do której przechodzimy, osobiście moja ulubiona i moich świnek ulubiona, to wszelkie hamaki. Pierwszy hamak, jako że jesteśmy przy temacie zabawek jadalnych, to taki hamak, taka mata, mata z trawy, yy, jadalna i szybko zjadana przez świnki, zabawy co niemiara, można wskoczyć. Przywiązujemy yy, to sobie do klateczki, świnka wskakuje, zjada, jest zachwycona. Fajna rzecz, również tymczasowa, cena zachęca, można sobie raz na jakiś czas pozwolić i świnkom sprawić przyjemność. Kolejna rzecz typu hamakowego, taki tunel, tunel, który jest jednocześnie hamakiem. Przyczepiamy taki tunel do klatki, na przykład w ten sposób można podczepić do boków, przyznam, ja lubię najbardziej tą wersję. Świnka wchodzi do środka, oto już moje właśnie próbują się wcisnąć, jest im bardzo wygodnie, przyjemnie, cieplutko i mięciutko. Polarowe z ocieplinką, naprawdę fajne, długotrwałe, można wyprać, jeżeli się zabrudzi, a jak wiemy, przy świnkach oczywiście wszystko się brudzi. Fantastyczna zabawka, ukochana przez świnki.
Kolejna rzecz, trzymając się dalej hamaków. Przyznam, że zdecydowanie ulubioną zabawką moich świnek są hamaki. Mój ulubiony typ hamaka to hamak narożny. Bardzo łatwo go zamontować praktycznie w każdej klatce. Montujemy w ten sposób, zajmuje mało miejsca, daje wiele możliwości. Każda moja jedna świnka bez wyjątku uwielbia wskakiwać na hamak, zeskakiwać, wylegiwać się na nim lub robić sobie domek pod hamakiem. Także mogę Wam tutaj z wielką przyjemnością polecić wszelkie hamaki. Fantastyczna zabawa, fantastyczna zabawka, starczy na bardzo długo, nie niszczy się to, moje świnki przynajmniej tego nie zgryzają. Można prać w pralce, także fajne, wygodne, czyste. Inny typ hamaku, hamak, który świnki uwielbiają, wydaje mi się najbardziej, to taki hamak narożny. Już Wam pokażę, jak to się montuje w tym konkretnym przypadku. To jest taki hamak, hamak z parawanem, jak ja to nazywam, z parawanem funkcją domku. No coś się tutaj dzieje, jak widzicie. Moje świnki oczywiście już pod parawanem wchodzą, wychodzą. Przyznam, że jest to uwielbiane przez świnki i przez właścicieli. Fajnie zastępuje domek. Mówię, sprawia świnkom mnóstwo radości. Świnki tam wskakują razem, osobno, na górę, na dół. Rewelacja, ja dwoma rękami się pod tym podpisuję, również go uwielbiam. Możliwość prania w pralce, same zalety. Jak już odkryliśmy, że hamaki są fantastyczne, e, okazało się, że bardzo twórcze panie, które e, tworzą właśnie te zabaweczki, e, wytworzyły mnóstwo wariantów. E, Jest oprócz hamaku narożnego oczywiście klasyczny hamak kwadratowy, przywieszany e, do klatki na wiele różnych sposobów. Z reguły w ten sposób. Świnki bardzo chętnie z niego korzystają, zdecydowanie. Drugi z kolejności poza hamakiem z parawanem, definitywnie ulubiony typ dla moich świnek, to taki oto hamak, ja go nazywam hamak piętrowy. Tutaj jest jedno piętro, na przykład u mnie to wygląda tak, że jedna świnka skakuje na jedno piętro, druga świnka skakuje na górze i mamy w ten sposób taki oto bardzo wygodny hamaczek dla dwóch świnek. Świnki się w tym zmieniają, wskakują, zeskakują, robią sobie w nim tunele. No jest to zdecydowanie fantastyczna rzecz. Też możliwe, można go wyprać w pralce, nie ma problemu. Seria hamaczków jest też dosyć wyjątkowa. Jest to seria Neo, wykonana z fajnej tkaniny tapicerskiej. Nie oblepia się trocinami, nie oblepia się siankiem i ziołami.
Dzięki temu jest bardzo długotrwała i można z niej długo korzystać, cieszyć się tym, że wygląda świeżo i wyglądają bardzo długi czas jak nowe. Nie tak jak w przypadku klasycznych polarowych, gdzie no, zapewne wielu z Was miało, korzystało. Elementy polarowe oblepiają się sianem, oblepiają się trocinami i mimo prania w pralce oblepiają się również futrem. Rzeczy te przestają szybko wyglądać świeżo i posłużą Wam dużo krócej. No a jeżeli nawet posłużą Wam trochę dłużej, to już atrakcyjność wizualna nie będzie ta sama. Kolejny bardzo fajny, ciekawy hamaczek. Moje świnki też bardzo lubią, chętnie korzystają. Jest to taki hamaczek z piwnicą. Przywiesza się go do góry klatki i świnki bardzo chętnie przebiegają przez niego, wskakują moje też na daszek, w zależności oczywiście na jakiej wysokości też im zawiesicie. Ja lubię go sobie powiesić obok pięterka, na przykład pięterka narożnego ferplasta lub obok po prostu hamaczka narożnego, wówczas chętniej korzystają właśnie z tej górnej części. Natomiast jest to też zdecydowanie fantastyczna rzecz. Dlaczego natomiast warto śwince zainstalować taki hamak, tunel czy inne materiałowe ustrojstwo? No zdecydowanie dlatego, że jak wiecie, świnki z wiekiem stają się leniwe. Są to takie leniuszki, które ciężko zmobilizować do ruchu. Natomiast przyznam, że takie hamaczki i wszelkie instalacje, które ja regularnie zmieniam, przemieszczam, część zabieram, po jakimś czasie wstawiam nowe, zdecydowanie mobilizują, mobilizują moje już no, starszawe świnki do ruchu. Widzę, że zyskują one drugą młodość, zaczynają ponownie popcornować, podskakiwać z radości, wskakiwać, zeskakiwać, zdecydowanie się ożywiają, czyli bardzo Wam polecam raz na dwa tygodnie przearanżować klatkę swojej świnki, na przykład zabrać takie tunele czy inne wyposażenie, klasyczny domek, podmienić na domek w formie hamaczku, czy taki dwupiętrowy, czy taki fantastyczny z parawanem. Gwarantuję Wam, świnki będą zachwycone. No i Wy również będziecie mogli znowu obejrzeć drugą młodość Waszych prosiaczków i cieszyć się tym, że są znacznie bardziej aktywne. Ostatnią rzecz, taką perełkę, jeżeli chodzi o zabawki dla świnek, zostawiłam na koniec. Ukochana rzecz, ukochana zabawka moich świnek. Jest to taki wieszaczek, wieszadełko na owoce i warzywa. Dlaczego moje świnki to uwielbiają? No oczywiście, bo znajdują się na nich ulubione smakołyki. Dlaczego z kolei ja to uwielbiam? Dlatego, że jeżeli macie świnki, to doskonale wiecie, że jeżeli wrzucicie im do klatki jabłko, marchewkę, lub w zasadzie jakiekolwiek inne warzywo, które się może kruszyć, no rozkrusza się po całej klatce. Znajduje się w trocinach, jeżeli macie trociny, w pelecie, nawet bedzie, wszędzie. W związku z tym powstaje no, lekki bałagan. Natomiast jeżeli świnka obgryza bezpośrednio z tego wieszaczka, nie kruszy tym jedzonkiem wszędzie wokół, nie gnije to, natomiast zostaje zjedzone od początku do końca, a co nie zostaje zjedzone, po prostu wyciągam razem z wieszaczkiem i wyrzucam. Także zdecydowanie mogę Wam polecić takie właśnie wieszaczki. W tym momencie, w związku z tym, że nie jest to klasyczna klatka, zawieszam im tutaj z boku, też chętnie korzystają, nie mają z tym problemu. Tak jak mówię, warzywo nie oblepia się również ściółką, czyli peletami czy trocinami, jeżeli z nich właśnie korzystacie. Nie zamoczy sianka, sianką nie będzie gniło, warzywo nie będzie gniło. Wszystko jest czyste, fajne, świnki zachwycone i my również.